Siemaneczko, dzisiaj montaż Starlinka. Pokażę Wam, jak wygląda zestaw, który przyjeżdża do klienta pocztą kurierską i jak, z jakich elementów się składa i co powinieneś zamówić. Zestaw ten, który mam przed sobą, jest to zestaw standard. W zestawie otrzymujemy antenę z modemem wewnętrznym oraz trzeba zamówić uchwyt dodatkowy. Ja generalnie rekomenduję zamawianie uchwytu na rurę, czyli jest to uchwyt taki typowo mocowany od góry na uchwyt rurowy, ponieważ jest to najbezpieczniejszy rodzaj uchwytu i najłatwiejszy do adaptacji w instalacji Starlinka. Przy tym uchwycie możemy dać rurkę wyższą i jeżeli mamy jakieś skomplikowane dachy, jakieś e, dziwne kształty, no to ten uchwyt nam pozwala na naprawdę bardzo dużą dowolność podczas instalacji. Dobra, pokażę Wam, jak wygląda w środku. Opakowanie trzeba rozciąć. O, i przyjeżdża taki oto uchwycik na dwie śruby imbusowe. Dosyć głęboki, bo to jest tak głębokość, powiedzmy, połowę palca. Tu ma takie przetłoczenie i dotąd ma być rura dociśnięta, a z tej strony śruby dociskają się bezpośrednio do e, rury. To są chyba śruby, z tego co widzę, albo dziesiątki, albo ósemki. Dosyć masywne, e, ocynkowane, więc na pewno to się będzie trzymało bardzo stabilnie. Dodatkowo ten odlew jest aluminiowy. W zestawie mamy też właśnie klucz. Jest w takim pudełeczku. W pudełeczku mamy też właśnie ten kluczyk, który pasuje tutaj do tych śrub oraz uchwyty montażowe do przewodu. Można je wykorzystać bądź nie. No, ja generalnie rzadko, rzadko je wykorzystuję, ale są bardzo fajnie przemyślane, bo oczywiście najbardziej nadają się do drewna, czyli mamy tutaj wkręt, opaskę, no i dociągamy do jakiegoś tam drewna. W betonie się nie nadają, bo to są śruby gwintowane. Ale generalnie jeżeli ktoś prowadzi kabel po strychu, przy jakichś tam podłogach, gdzie są drewniane elementy, to jak najbardziej zdaje to egzamin i kabel naprawdę fajnie się prowadzi. Co mamy w głównym opakowaniu? W głównym opakowaniu e, mamy główną jednostkę, czyli antenę e, oraz modem wewnętrzny, plus kabel, plus zasilacz. Pokażę, jak to wygląda. Te tutaj taśmy dosyć wymaga to dużej siły. Uchwyty e, tutaj te, te papierowe, ta, ta taśma papierowa jest bardzo, bardzo twarda.
I ten karton <clears throat> naprawdę ciężko się otwiera. Po otworzeniu tego głównego kartonu, w którym jest antena, możemy sobie śmiało to wyjąć, postawić bokiem. Oczywiście w miarę delikatnie nie rzucać. I do tego w środku mamy okablowanie, modem, kabel zasilający i zasilacz P O E, który jednocześnie zasila antenę zewnętrzną oraz ten modem. Oczywiście wyciągamy ten uchwyt standardowy, który jest uchwytem tylko do podpierania anteny. Montujemy skrętkę, aż poczujemy opór. No niestety jedną ręką jest ciężko, więc polecam używać dwóch rąk. Bierzemy ten uchwyt, on ma tutaj takie wyprofilowane przejście na przewód. Kładziemy i zatrzaskujemy. No dobra, jestem na dachu. E, uchwyt już zamocowałem. Na szczęście komin jest obudowany płytą O S B, taką dosyć grubą, więc fajnie on się trzyma. Tutaj na górze będzie zamocowany Starlink, a tu dołem, troszeczkę odsłonięta od wiatru, będzie antena satelitarna. Bo jeszcze klient będzie używał dekodera do telewizji satelitarnej w trybie anteny satelitarnej, co też już powoli staje się e, rzadkością, dlatego że klienci, którzy mają dostęp do internetu szybkiego, stabilnego, już streamują telewizję prosto przez sieć i wtedy nie trzeba stosować zewnętrznych anten satelitarnych. Także tutaj uchwyt wisi, to jest taka rurka, to jest taka rurka metrowa, wkręcona na farmery przez blachę i do płyty O S B. Gdyby nie było tej płyty pod spodem, trzeba byłoby zastosować kotwę chemiczną. No, na szczęście tutaj nie trzeba ponosić dodatkowych kosztów związanych z mocowaniem takiego uchwytu. Dobra, montuję antenę Starlink tutaj na górze. I już wcześniej przygotowany właśnie uchwyt e, wykorzystuję do zamocowania anteny. Nakładam od góry go na, bezpośrednio na rurę. Oczywiście tą procedurę trzeba wykonać ostrożnie, podtrzymywać antenę. Jak widzicie, no ja niestety jeszcze muszę ją trzymać, bo śruby, które są tu pod spodem, nie są przeze mnie dokręcone. Za chwilę je dokręcę, ale chciałem Wam po prostu pokazać e, sposób instalacji tej anteny. Ja rekomenduję ten uchwyt, dlatego że ten uchwyt powoduje, że możemy sobie spokojnie tą anteną manewrować tak naprawdę dookoła i żaden element typu komin, jakieś tutaj obróbki nie ogranicza nas w ustawianiu takiej anteny. Jest to bardzo ważne. Uchwyt jest też możliwy do zakupienia tak zwany ścienny, natomiast ten ścienny jest dosyć krótkim uchwytem, jakieś dwadzieścia centymetrów, wystaje do góry i to jest naprawdę czasami za mało. Tutaj mamy tą obróbkę, ta część dachu, tutaj komina, przepraszam, wystaje i no, mogłoby się wydarzyć tak, że nie można byłoby obrócić anteny, więc montaż byłby wykonany, natomiast byłby problem z ustawieniem prawidłowego, w prawidłowym kierunku. Dlatego ja generalnie rekomenduję zastosowanie takiej właśnie oto rury, na której założymy antenę. Antena będzie się trzymała swobodnie, na pewno nie będzie drżała, nic się tutaj z nią nie wydarzy. Zobaczcie, ja już przykręciłem ten uchwyt, to są te, te dwie boczne śruby. One są przeze mnie dokręcone tylko ręką. A zobaczcie, ja tu wezmę trochę dalej. Antena stoi stabilnie, w ogóle nie rusza się, pomimo że jeszcze nie została maksymalnie dokręcona kluczem. Także to jest najlepszy, najbardziej e, bezpieczny sposób montowania anteny Starlink w domu jednorodzinnym. No i montaż skończony. Starlink chodzi tutaj u klienta ponad czterysta megabitów na około czterdzieści wysyłanych, więc jak zwykle wynik perfekcyjny. Wykorzystałem tutaj sieć lokalną, przeprowadziłem kabel do kotłowni, a z kotłowni przekrosowałem bezpośrednio do salonu, żeby na dzień dzisiejszy nie trzeba było stosować dodatkowych jakichś repeaterów poprawiających zasięg sieci Wi-Fi czy jakichś access pointów, żeby tutaj zaredukować koszty. Więc mamy to, co trzeba. Router główny daje sygnał, no i internet hula. Tak to wygląda. Więc jak widać, instalacja zakończona, wszystko poskręcane, kabelki poprowadzone, Starlinkowy poszedł do kratki wentylacyjnej. Wykorzystałem tutaj przejście. Natomiast antenowe poszły na strych, bo tam były wejścia kablowe zrobione, więc trzeba było wejść na strych, żeby już nie kombinować przez wentylację czy w jakiś inny sposób. No i tyle. Polecam Starlink, generalnie na dzień dzisiejszy niezawodna sieć, a zobaczcie, w tle stoi nadajnik G S M-u i wcale on nie chodzi szybko, bo to odpaliłem, pięć G chodziło tu około dwudziestu megabitów na sekundę.